Przy filtrze.
Ja ten tam. Dobrze.
Wkładamy palce i go przekręcamy. O, cyk. I teraz wyciągnąć żarówkę starą wyciągamy.
Czyli się to obraca.
Tak.
Pokaż pan, jak to wygląda. Tam jakiś gwint, czy co to jest? Takie łapki jakieś tutaj gdzieś, tak?
No tutaj mamy dwie te.
Aha, tu jedno i drugie.
Nie pasuje. Obracamy. No i prawie pasuje. Jest troszkę inna, ale działa.
Czemu pan wycierasz?
O, lepiej, żeby nie była tłusta. Szybciej się może przepalić. Nie wiem.
Dobrze.
Trzymajmy czystość. Teraz wkładamy z powrotem, bo ja staram się, nie obracałem, w tej samej pozycji mam mniej więcej. Ona gdzieś tu wpada. Dociskam ją tym paluszkiem od spodu. O, nie ma takiego dojścia, ale jednym palcem ciągnę, drugim palcem pcham i się domknęło. Jednocześnie dociskając. O, dwie rączki trzeba użyć tam.
Działa to?
No zobaczmy. O, nie ta strona.
Działają wycieraczki.
Proszę, kierunkowskaz też nawet.
Kurczę, i kierunkowskaz. No nic, to nie jest skomplikowane, więc zrób to sam!
Z tyłu jeszcze pokażmy.
Dobra.
Masz?
No mam teraz z tyłu, wymieniamy, tak, otwierasz pan. A tam podświetlany ten schowek.
No, świeci się jak może.
Od tej żarówki tam.
Co tu mamy? No, dwie takie plastikowe nakrętki.
Co mamy? Czyli nie potrzeba narzędzi.
Nie potrzeba żadnych narzędzi. Odkręcamy te koreczki. Dwa tam, żeby na dół nie upadnie, to się gdzieś nie zgubił. Tam jest jakaś dziura taka ciemna. I lampę teraz do siebie. Ona wychodzi, tutaj jest taki bolczyk. Tak?
A taki pin naprowadzający.
Jeden, tutaj drugi taki pin naprowadzający.
Mhm.
Teraz mamy tu wtyczkę, dosuwamy, naciskamy,
Co jest ważne, tak? Najpierw dosunąć, a nie ciągnąć.
naciskamy i do tyłu.
I wtedy dopiero ciągnąć, tak?
Teraz mamy tutaj jakieś klipsy. Delikatnie jeden. Też o, warto go docisnąć właśnie i tak mu pomóc. Troszeczkę już się to odsunęło. Następny też tak zrobimy, że lekko dociśniemy. O, tak, ten mamy, ten mamy. Jeszcze jeden tutaj jest. Nie, a nie, już powinno nam to zleść. Proszę, trzy. Czyli docisnąć łatwiej. To jest zdemontowane. Tu widać, to się też sypie. Wszystko zlazło.
A, takie malowanie chińskie, japońskie i nie działa.
Już pochwaliłeś.
Niemieckie. Tak.
Ogólno to też nam tutaj nie chce pasować jakieś inne te żarówki, ale wciśnijmy to.
Z innych Chin, no. Dobrze. Jakoś wejdzie.
No nie chcę.
No to nic. To idziemy z reklamacją.
Bardzo. Nie te żarówki. Może jak ją trochę zmęczę.
Nie chciałbym, żeby mi pękło, kiedyś mi pękło w rękach.
Fajnie.
A tutaj brakuje troszeczkę. Zrobimy uniwersalne, wyszlifuję sobie tutaj troszeczkę.
Dobrze.
No, dopasujemy, żeby pasowały zamiast takich przekoszonych.
Dobrze.
Ja mam takie żarówki, że tutaj naprzeciwko siebie są te piny. No to tutaj mamy ten rowek oryginalny. Tutaj żarówka wchodziła z tym drugim pinem. To ja tylko tutaj wytarłem na dole jej ten kanał, po którym się przesuwa. Zobaczymy, powinna się teraz przesunąć.
Dobra. O co tu chodzi? Tu są piny w innych miejscu, tak?
Te piny są. Tak.
Tak, tu mamy pin tu i tu. A tu mamy dokładnie naprzeciwko siebie.
No.
I to stanowi ten kłopot, tak?
Ale zrobimy uniwersalne gniazdo. Wcześniej się wciskało tutaj i tutaj. Moja tutaj po plastiku się wciska. Nie chciała się tam przesuwać. No to jej wytarłem tu śrubokrętem trochę szerzej ten kanał.
Mhm. Mhm.
I teraz wciśniemy ją. Tam wlazła. I o.
I bam.
Bam. Na jeden pin się trzyma, będzie działać, mamy uniwersalne.
Cyk, tarara. Składamy odwrotnie, dokładnie tak, jak było włożone.
No.
I to była cała historia, zaraz sprawdzimy, czy działa.
Upewnić się, żeby to klikło, będzie parowała. Każdy jest, jest, jest. I dopasować wtyczkę. Wpinamy w jedną stronę, pasuje ten kliknięcie. I dopasować te dziurki.
Do tych.
O! Aż tak. Najpierw do tych pinów ja wkładam. I wylazła, proszę. Dokręcamy z powrotem te nakrętki.
No i teraz próba, pan włączy. Działa, nie działa, działa, nie działa. Działa, nie działa.
Z drugiej strony też schowek, ta sama sytuacja.
Też.